Widzowie, witam was na kolejnym odcinku na tym kanale z Toilet Tower Defense. A więc tak, dzisiaj... Czekajcie, muszę sprawdzić, jak mnie lepiej słychać. Tak? Czy tak? Będę musiał sam sprawdzić, ale dobra. Lub że tak samo, no to to już sensu nie będzie miało, ale dobra. Pewnie się dziwicie, dlaczego mam takie ity. Dlatego, bo dobra, Car Speakermana wydropiłem. No, Cameraman też. Kameramana też. Ale kamera... Czekaj. Kamera helikopter nie wydropiłem. Ja kamera helikopter dostałem od kolegi. A więc teraz na pewno łatwiej będzie nam się grało z kamera helikopter i tak. Pójdziemy sobie na Palm Paradise. Tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach. O. No i dobra, już. Starter units, potem rare, potem epic, a potem legendary. Ale dobra. Na sam początek sobie postawimy kameramena gdzieś tutaj. I go upgrade'ujemy od razu. Niech niszczy tych ziomów. Ojej, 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 widzowie, zasubskrybujcie kanał i zalajkujcie film, jeśli wam się spodoba. Ale za dużo chyba to już tutaj nie zrobię. Bym musiał tego postawić helikopter tu. Lub że po prostu na skróty będzie iść to tu. Będzie iść tu, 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 tu. Iść tak, cyk, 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 cyk. Iść tak jak mówiłem, pyk będzie wychodził i tu. Lub się go postawimy tu. I będzie wychodzić i będzie tutaj cyk, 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 cyk. Ja nie wiem, jak to działa w ogóle. Jak tak się go postawi, ale dobra, nie będę ryzykował i go postawię tu. Ej, tak jak mówiłem, on będzie iść tu lub tu i poszedł tam. Do przodu poszedł. Nie skręcił w prawo, tylko do przodu.
A więc no simano, kulano, simano, kulano, kameraman rozwali ich, bo z toilety przychodzą i toilet, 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 to o, ile tet, et. Idą sobie toilety, toilety, toilety. Idą sobie toilety, spacerkiem. Idą sobie toilety, toilety, toilety. Idą sobie toilety, spacerkiem. Nie pytajcie, co to była za piosenka, ale taką sobie teraz wymyśliłem. O nie! No to ile to naraz, to nie jest dobre. To nie jest do... Przecież tam mamy tych. No to teraz pyk. I nie dosięgnę, ale dobra. I teraz po 100 HP co 0,4 sekundy. Pyk, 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 ale ich szybciutko niszczy. O Jezus! Ale szybko. A ten w ogóle dostał jakieś HP? Nie, prawie nic. Za 300 upgrade to trzeba zbierać. To trzeba uzbierać. Pyk. I chciałem wam coś powiedzieć, ale zapomniałem. Że dzisiaj może jeszcze wleci odcinek z FNAFa. Nie wiem, czy to będzie takie mega potwierdzone, bo no. Dajcie spokój, co ja gadam. Ale no po prostu rozumiecie mnie, a inaczej to wiecie. I jeszcze jednego sobie chyba postawię. Pyk w tym miejscu i niech nawalają we dwoje. I teraz usiądę sobie na ławeczkę i poczekam. Aż do 20 live'a. Ale myślę, że ten Tytan Cameraman musi iść do naprawy. Bo widzieliście, jak on wyglądał w odcinku Skibidi Toilet. On wyglądał przeraźliwie. Tyle powiem. On wyglądał po prostu strasznie. Strasznie zniszczony był. A teraz będzie chlup, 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 chlup. Dawaj zupkę. Będzie nawalał ten Car Speakerman. Ale na szczęście jest ten Tytan Cinemaman, taki ten 2.0.
No, no, tak, na pewno. Kasper, wcale nie jesteś głupi. No bo nie jestem głupi. Mam mózg. Ja mam mózg. No i z drugiej strony też się działa. Ten tym razem tu. A ten idzie od razu na skróty do przodu. Teraz to ich rozwalają praktycznie prawie na hita. Ale jakbym tutaj gdzieś postawił takiego. O. Tutaj bardziej, bo to miejsce jest bardziej, wiecie. Pyk. O Jezus, po 20 HP. Ej, ale ja chcę zobaczyć, jak kameraman idzie tu. Okej. Nie! Ja. Iś, iś. Iś, iś, iś. W którą on stronę po prostu pójdzie? Czy pójdzie w prawo, czy do przodu? Tak? Dobrze? Tak, w prawo czy do przodu? Bo mógł też do przodu iść. Ale dobra, teraz dajemy skipa. Albo nawet auto skipa. Pa, pa, pa. Ten poszedł do przodu, widziałem, widziałem to na własne oczy. Ten poszedł do przodu. Ale czy ten kameraman pójdzie w prawo, czy do przodu? Tak samo jak ten. Proszę, proszę, proszę! Jest? Przeżył? Nie. Trzeba ich ulepszyć. I teraz będą niepokonani widzowie. Teraz trzeba jeszcze tego drugiego ulepszyć. Na trzeci level. Tak samo jak kamerameny są na maksie na trzecim levelu, tak samo jak speakermany. A te kamery helikopter są na piątym, czwartym, chyba tak. Na piątym, sorry, na piątym. Teraz będzie za 800, następny za 1000 ileś. Dobra, niszczą ich. Niszczą, niszczą. Tylko że kameraman tutaj sam sobie nie da rady zbytnio. Potrzebujesz jakieś wsparcie? Spoko, już się robi. Pyk, pyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Już masz wsparcie, ziomek. Już masz wsparcie.
Teraz dawać mi jego lub tego jednak i upgrade. I teraz na tego ziomala upgrade. No i co będzie za chwilę? Koniec rundy, a tak naprawdę będzie za... O. Ten autoskip się opłaca. Zobaczcie, jak leci. Dobra, nie, ja mogę się napić wody. Po prostu ja się piję wodę. Bo to już... O, 1500. Macie. To już po prostu nie ma sensu. Po prostu, no wiecie. Jeszcze 4 wave'y. I mamy boss toileta pierwszego. I bo pierwszy raz zagrałem na mapie o nazwie... A, Paradise. Pierwszy raz o takiej nazwie zagrałem na tej mapie. Ale teraz na pewno boss toileta zabiję, bo jak przejdą mi, to ten kameraman wychodzi. Pomaga mi kameraman. Lecimy. Nie wiem, to było irytujące. Sorry widzowie, ty. Large kameraman poszedł tu? O, teraz do przodu, ale dobra. O, tytan idzie, idzie, idzie. Ej, ale on przypadkiem nie powinien iść. Okej. Myślałem, że tędy tytan pyk. Wyprzedzi go. Tytan go wyprzedzi, patrzcie. Zbliża się do celu miejscowego. Jest. <laughs> Nawet za daleko. Teraz upgrade. Skibidi top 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 yes yes skibidi w d skibidi top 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 yes yes skibidi w deep deep. Teraz chyba zrobię tak. A dokładnie to nie wiem jak. Że jak mi przejdzie ten boss toilet tu, to niczego nie robię praktycznie, tylko mogę postawić jednego kameramena gdzieś w tym miejscu, jak mi przejdzie, bo pewnie mi przejdzie. Znaczy, albo jednak może, albo jednak, oj. O.
Dobra, kupuję, pyk, pyk i już na nic więcej mnie nie stać. O! Okej? Nawet nic nie musiałem robić, żeby tego boss toilet rozwalić. Nic. Po prostu nic. Dobra, ale teraz lecimy otworzyć sobie skrzynkę i bardzo chciałbym dostać Tytana Cinemana. Okej. Dobra. Spoko. Albo poczekaj. Nie, nawet nic za to się nie wytraduję. No i co, widzowie, będę kończył odcinek. Dobra, nie, to było złe. Ale dobra, widzowie, kończę odcinek. Widzimy się na następnym odcinku dzisiaj jeszcze. Bo przemyślałem sprawy. Przemyślałem za i przeciw. A więc widzimy się dzisiaj na odcinku z FNAFa jeszcze. Pa, widzowie.